Jak znaleźć inspirację na tytuły, czyli jak to zrobić, żeby mieć unikatowe tytuły, które pojawiają się w niekonkurencyjnych miejscach, lub jak robić takie tytuły, które już na samym początku robią przewagę. Zapraszam do oglądania. Dobrze, no i mamy takich parę obszarów, gdzie możemy czerpać te inspiracje. Pierwsza rzecz to jest konkurencja, czyli generalnie na Allegro Analytics możesz sobie zobaczyć sprzedaż według słów w tytule oferty i tam niektórych rzeczy sobie poszukać. Oraz jak również możesz sobie zobaczyć sprzedaż według parametrów, bo może się okazać, że na przykład ktoś szuka białka WPC, czy WPI, czy tam jakiegoś po prostu białka, a po parametrach się dowiesz, że na przykład najczęściej się sprzedaje smak waniliowy. No to co umieścisz w tytule? No wanilię. A może się okazać tak, żeby na przykład, że twoja konkurencja tego w tytule po prostu nie uwzględni i możesz być jednym z niewielu, jak i również te rzeczy możesz umieścić na miniaturce. Druga sprawa to jest planer kampanii, czyli odpowiednie testowanie tego planeru kampanii może ci ukazać naprawdę wiele takich słów, na które byś może sam nie wpadł. I pamiętajmy o tym, że tutaj chodzi o słowa, czyli nie znaczenie, ponieważ worki i woreczki to dla algorytmu są zupełnie inne słowa. Tak samo folia do zgrzewarki, a worki do zgrzewarki też zupełnie inne produkty, inne słowa. No to generalnie w ten sposób można za pomocą planera kampanii to sobie zrobić. I jak to zrobić? No na przykład w sytuacji, kiedy mamy folia do zgrzewarki próżniowej, no to możemy wpisać w planer kampanii samo słówko próżniowej i zobaczyć, co ludzie jeszcze wpisują w wyszukiwarkę, żeby znaleźć ten produkt i znaleźć jedno słówko wspólne i resztą na przykład się zainspirować, tak? Kolejna rzecz to jest wyszukiwarka Allegro, czyli generalnie wpisując jakąś frazę w wyszukiwarkę, no to generalnie ta wyszukiwarka, możecie to zrobić w trybie incognito, żeby takich historycznych rzeczy wam nie pokazywało, no to jakby ta wyszukiwarka podpowie wam te słowa też trendujące, te, które będą zyskiwały na popularności, te, które są teraz popularne i tak dalej. Czwarta rzecz to jest Google Trends, czyli słowa podobne do tych, które wpisałeś w Google Trendsie. W odróżnieniu od planera kampanii Allegro, to jest tak, że Allegro podaje ci takie słowa, które wprost ludzie wpisują, czyli wpiszesz folia, to będzie folia, tak? Natomiast Google Trends podpowie ci, że generalnie jak piszesz folia, no to tam Google Trends ci podsunie worek, woreczki i takie inne rzeczy, więc tam są i synonimy, i różne słowa, które zarejestrowały wyszukiwarki Google'a, gdzie ludzie też wchodzili po wpisaniu tych słów, czy tam po prostu zobaczysz te słowa podobne. Kolejna rzecz, czyli piąta, to jest synonim.net, aby poznać synonimy danego produktu, bo na przykład mamy takie kapcie, tak? Kapcie domowe i tak dalej. Na Śląsku się na to mówi laczki, u mnie w Świętokrzyskim się na to mówi ciapy. Jeżeli na przykład byłbym na Śląsku i też jak rozmawiam z niektórymi ludźmi, to gdybym był na Śląsku, no to bym nigdy nie wpadł na to, że to można nazwać te kapcie ciapami, bo tak się mówi w takim po prostu regionie. I ludzie to wpisują. I jeszcze taka uwaga, Google Trends wam pokaże, jakie słowo kluczowe w którym regionie jest wpisywane. No i jeszcze jedna rzecz, czyli szósta, inspiracji na tytuł możesz szukać na takiej stronie Answer the Public. No i generalnie tam też znajdziesz takie odpowiedniki, jak jeszcze można nazwać taki produkt. Kolejna sprawa, żeby wzmocnić moc tego tytułu, to poczytaj sobie opinie produktów konkurencji, opinie ofert twoich konkurencji i tak dalej, bo może się tam okazać takie coś, że na przykład ludzie wskazują potrzebę takiej jednej cechy. Na przykład wykazują taką potrzebę, ja to bardzo często mówiłem, ale lubię ten przykład, taką potrzebę, że jak ktoś kupuje interfejs diagnostyczny do samochodu, to żeby on działał podczas jazdy. I ludzie to wpisują w opiniach o produkcie, tak? No i możesz to wykorzystać po prostu w tytule, że w momencie skanowania danego listingu przez kupującego, to jeżeli on zobaczy taką cechę, którą ty umieściłeś w opisie, no to kliknie w twój produkt, a nie w produkt konkurencji, który tego w tym tytule po prostu nie ma. Także pamiętajcie, że tytuł może mieć parę funkcji, może mieć takie główne funkcje, jak na przykład funkcję wyszukiwawczą, może mieć taką funkcję, żeby wpływać na konwersję, na decyzyjność, w którą ofertę kliknąć, czyli wpływa również i na konwersję, i na CTR. Ma też wpływ taki na przykład marketingowy, czyli na przykład możecie nazwać to w ten sposób, jak ktoś kiedyś nazwał tabletki na odchudzanie, że tabletki na odchudzanie minus 6, 12 kilo w dół, tak? Czyli finalny efekt. No to nie jest zgodne z prawem, bo sprzedając suplementy nie możesz pisać w tytule o efekcie, ale no mniej więcej o taką zasadę chodzi. Także to by było tyle na dzisiaj w tej krótkiej serii, więc jeżeli chcesz tego więcej, częściej, no to koniecznie zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu, jaki tip chciałbyś poruszyć w następnym materiale, no i oczywiście zostaw suba, bo jest to potrzebne do rozrostu tego kanału. Także bardzo Ci dziękuję, do zobaczenia, cześć!